Witam, tu DracoMetal. Zaczynamy kolejne przygody z Elden Ring. Także zakończyliśmy sobie w tym miejscu. Odkryliśmy nasz nowy, otwarty świat. Także kontynuujemy zwiedzanie. Tu unosi się łuna prowadząca do następnej e, lokacji z, z punktem łaski. Mamy też N P C a, także sobie z nim porozmawiamy.
Oh, yes. Tarnished, are you? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity.
Śmierć w zapomnieniu na pewno.
Luckily for you, however, there is one shining ray of hope for even the maidenless. Me, Varré. Take care to listen. Are you familiar with grace, the golden light that gives life to you tarnished? You may also behold its golden rays, pointing in a particular direction at times. That is the guidance of grace, the path that a tarnished must travel. Hmm, indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you tarnished to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave.
No, na pewno nieraz tutaj zginiemy.
Grace's guidance will reveal the path forward, most certainly, to Castle Stormveil, over on the cliff, the home of the decrepit demigod, Godrick the Grafted. It's time you set off, I should think, to Castle Stormveil on the cliff, where grace would guide you, if you seek the Elden Ring, maidenless as you are.
Okej, chyba wyczerpaliśmy wszystko.
It's time you set off, I should think, to Castle if you
Tak, wyczerpaliśmy wszystkie możliwe dialogi. Także kontynuujemy naszą przygodę. Tu mamy kolejne materiały, owoc jarzębiny. Tu tak samo coś mamy.
W każdym obszarze możesz znaleźć wizerunki męczenników. Wizerunki te to pola przyzwań. W tych lokacjach łatwo jest przyzywać innych graczy, ponieważ w pułach przyzywania gromadzą się znaki współpracy i wrogie znaki przyzywania stworzone przy, przy użyciu niewielkich wizerunków. Ok, mamy nowy przedmiot. Także sobie od razu go sprawdzimy. Mała złota kukła. Wysyła kooperacyjny znak do puli przyzywania. Ok. Mamy też pierwszego przeciwnika. Także sobie spróbujemy. Z tego co widziałem, jest to dosyć mocny przeciwnik. Także zobaczymy, może akurat nam się uda. Spróbujemy go troszeczkę bokiem obejść. Może na skradaka coś spróbujemy. Ok, pierwszy cios zadany, także lecimy. O ty. Ok, to było szybkie. Czyli nie jesteśmy jeszcze na niego gotowi. Także pierwsza oficjalna śmierć w otwartym świecie. Po śmierci czeka cię wskrzeszenie w ostatnim odnalezionym miejscu, jakie posiadasz, zostaną upuszczone w miejscu twojej śmierci. Jeśli ponownie zginiesz, zanim uda ci się je odzyskać, znikną na zawsze. Kompas u góry ekranu wskazuje drogę na utraco- do utraconych runów. Czyli tak samo jak to miało miejsce w Soulsach, idziemy odzyskać nasze punkty. Także odzyskamy sobie tego przeciwnika, zostawimy sobie może na później, jak sobie troszkę wzmocnimy postać. Jest na kompasie u góry ekranu nasz wskaźnik, w którą stronę powinniśmy pójść. Także tego przeciwnika zostawimy sobie na później.
Ciekawe, czy nas zaatakuje sam od siebie, czy, czy my musimy pierwsi zadać cios. Tam leżą, leżą nasze punkty. Czekamy, aż się troszkę oddali. Ok, runy mamy odzyskane. Ok, mamy jakiegoś zwierzaka. Co on roluje? Jakiś baran. Cienkie kości bestii. Ok, kolejny materiał. No śmiesznie to wygląda, że baran rolował, uciekając, to jest no ciekawe, bardzo ciekawe. Ok, możemy pójdziemy do tej wieży. Tam nas chyba w tamtą stronę kierował punkt łaski. Fragment ruin. No coś niebywałego z tym skakaniem. Nie można się przyzwyczaić. Zazwyczaj w Soulsach się nie skakało. Kolejny fragment. I znów, także troszkę tego tutaj leży. Kolejny fragment. Ok, to zmierzajmy w tamtą stronę. Zobaczymy, co nam się uda odkryć. Kolejny baran. Cienkie kości bestii. Tam w oddali widać chyba jakiegoś nietoperza albo co. Walka z konia. Może spróbuj tego. Do tego przeciwnika wrócimy sobie troszkę później. Ok, mamy kolejny punkt łaski. Szybka podróż. Za pomocą mapy możesz błyskawicznie przemieszczać się między odkrytymi już miejscami łaski. Jednak nie może, nie można tego robić w niektórych lochach i innych obszarach. Ok, mamy pokazaną drogę do następnego punktu łaski.
Przy stole kowala możesz wydawać swoje runy i wzmacniać oręż. Gdzieś na ziemiach pomiędzy możesz natrafić na kowala, u którego twój oręż ma szansę stać się jeszcze mocniejszy. Kamień kowalski. Okej, tu jeszcze kogoś mamy.
You tarnished.
Porozmawiamy.
I can see it. And I can also see that you're not after my throat. Then why not purchase a little something? I am Kale, purveyor of fine goods.
Okej, mamy kupca. Troszkę wygląda jak święty Mikołaj. Okej, zobaczmy, co możemy u niego kupić. Mamy teleskop. Jest pochodnia. Także myślę, że pochodnię weźmiemy sobie na wstępie. Pochodnia zawsze się przyda. Butelka niesamowitego eliksiru. Krótkie zapiski przekazujące wiedzę. Ruiny, ruiny punktu orientacyjnego. Krótkie zapiski pokazujące wiedzę. Tu jeszcze coś mamy. Książka z przepisami misjonarza, z przepisami wojownika nomadów. I to tak samo. Zestaw do wytwarzania. Umożliwia trening tworzenia przedmiotów. Okej. Skórzana torba z tłuczkiem i moździerzem, małym ostrzem oraz kilkoma innymi narzędziami umożliwia tworzenie przedmiotów z poziomu menu głównego. Zwiększa szanse na przetwarzanie i zwycięstwo w walce. Przetrwanie i zwycięstwo w walce. Ok, może sobie to weźmiemy. Co prawda run mamy niewiele, ale zawsze coś. Jeszcze zobaczymy informację o Kale.
I am nomadic people, selling wares as I travel. The land has been tainted by madness since the shattering of the Elden Ring. It's only tarnished like yourself, who keep things from drying up entirely. Let's say you're a very welcome customer.
Ok, porozmawiane.
Goodbye. Nice to do business.
Jeżeli masz zestaw do wytwarzania, możesz wykorzystywać znalezione materiały do tworzenia różnych przedmiotów. Wybierz tworzenie przedmiotów z menu głównego, żeby to zrobić. Możesz się uczyć wytwarzania nowych przedmiotów, zbierając książki z przepisami. Do wytwarzania niektórych przedmiotów będą Ci potrzebne pęknięte garnki lub inne pojemniki. Przedmiotów takich będzie można wytworzyć najwyżej tyle, ile masz pojemników. Przedmioty zgromadzone w pojemnikach zużywają się wraz z ich użyciem, jednak same pojemniki nie znikają. Ok, czyli mamy możliwość tworzenia. Jest tworzenie. Co możemy wytworzyć? Garnek ognia, garnek ognia ze sznurkiem, kościana strzałka, rodzynek z jarzębiny, tęczowy kamień, remedium wezwania zgiętego palca. Może stworzymy sobie kilka tych kościanych strzałek. Będzie to pewnie odpowiednik naszych noży do rzucania. Co prawda niewiele, ale zawsze coś. Od razu sobie to przypiszemy. Ok, mamy to. Tu mamy jeszcze jakiś... Aha, to są te prochy zębatego chochlika. Przyzywa zębate chochliki. Tylko pewnie będziemy potrzebować jakąś broń. Dobrze, pójdziemy sobie teraz w stronę następnego punktu łaski. Tu widzimy jeszcze surowce. Tu mamy grzyb. Ok. Także powiem Wam, że kraina prezentuje się całkiem nieźle. Jest otwarty świat, jest co zwiedzać. Tu jakieś stworzenie uciekło. Mamy kolejnego przeciwnika. Spróbujemy się podkraść. Hełm żo- żołnierza Godrika. Okej.
Tu jeszcze ktoś przy ognisku siedzi. I piękny backstab. O, jeszcze mu życia troszkę zostało, ale już nie na długo. Kukri. I nagolenniki żołnierza Godrika. Czyli pewnie to, co miał na sobie. Kwiat złotoliśni-, złotoliśnicy. Żywica z korzenia. Ok, mamy kolejnego. I ciach. Bełty. Czyli coś do kuszy. I mamy też jakąś jaskinię. Jaskinia w zagajniku. Ok, mamy punkcik łaski, także sobie od razu odpalimy. O właśnie, tu jest ciemno. Także teraz przyda się nam pochodnia, którą kupiliśmy. Damy sobie do wyposażenia. Od razu lepiej. Ok, mamy kolejne jakieś stworzenia. Jaskiniowy mech. Zobaczymy sobie, co to daje. A, też materiał do wytwarzania przedmiotów. Emanuje bladym światłem w mrocznych jaskiniach. Ok, mamy stworzenia. Ciekawe, czy nas zaatakują, czy... Ok, już wszystko jasne. Jest na hita. O, ten chyba mocniejszy. Albo i nie. Jeszcze jeden.
Ten jest mocniejszy. O, nie trafiliśmy. O, nieładnie. Buteleczka. Ok, zostaje jeszcze jeden gdzieś. Jest. Kolejną butelkę. A atak z wyskoku to jest dobra rzecz, ładne obrażenia. Kawał mięsa. Też pewnie coś do wytwarzania. Pęknięty garnek. Ok, mamy jeszcze jednego. Chciał nas zaskoczyć, ale nie tym razem. Ok, jeszcze pasowałoby na górę wrócić. Zebrać te rzeczy. Ale na razie nie mamy możliwości. Ok. No nic, zwiedzamy dalej jaskinię. Ok, jest kolejny. No, powiem wam, pięknie wygląda ten atak z wyskoku. Na razie jest ok. Blaskamień. Także pozbieramy sobie. Złoty run. Co to mamy? Gdzie to będzie? Nasze uzbrojenie. A jest. Kurczę, przeoczyłem. Użyj, by zyskać niewielką liczbę runów. Okej. Robak, a to niespodzianka. Ale robak o robak. No, są robale. <laughs> Poprzemy wiadomość.
Kurczę, dalej mi się myli z tym X-em skakanie. Ach, nogi. Śmierć. Okej. Tu jeszcze coś też mamy. Aha, to jest nasze przejście do góry, czyli do początku. Siekie kości bestii. Tu jeszcze mamy ten mech. Także idziemy dalej. Kolejny mech. Powodzenia. Ok, mamy jakąś mgłę. Odbijanie może spróbuj tego. Przewrót może spróbuj tego. Ok, zobaczymy, co nas czeka za mgłą. Także lecimy. Jeszcze się podleczymy na wstępie. Oj, mocno. Nieładnie. Ale on staminy zużywa. Przy obronie, jak zablokujemy. Jakaś szarża. O ty. Ok, już nie mamy się czym leczyć za bardzo. Kolejna szarża. O ty, było blisko. Przerwaliśmy mu chyba atak. No, ten atak z wyskoku to jest dobra rzecz.
Jest, mamy to. I ładnie. Pokonany. Talizman czerwonego smoka. Okej. Co my tu jeszcze mamy? No, było blisko, powiem wam. Ale jakoś się udało. Tam nasze wejście. Aha, czyli pewnie koniec tej jaskini. Powrót do wejścia. No, bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ wszystkich wrogów po drodze już ubiliśmy. Ok, jesteśmy przy wejściu, ale jeszcze sobie odpoczniemy, żeby odzyskać buteleczki. Ok, tutaj sobie zakończymy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczyska. Hej!